Jestem wami bardzo zawiedziony. Cześć, tutaj Kacper. To jest następny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest ze mną znowu mój brat Bartek.
Siema.
Dzisiaj będziemy kolejny raz otwierać boxa. Dzisiaj będzie to World Around Box, czyli wokół całego świata.
Dobrze sprawdziłeś, tak?
Tak, na pewno, więc Bartek ma tutaj taki fajny nożyk i będziemy przy was specjalnie otwierać i pokazywać także zawartość paczki. Ogólnie otwieramy tak samo jak widzicie. Zresztą, ale otwieram do kamery, a nie kurczę, tak się otwierasz.
Łatwo ci powiedzieć.
<laughs> Daj mi. Paczka jest tak fajnie zapakowana. Paragon fiskalny <laughs> był na początku. Eee, I box wygląda w ten sposób. Eee, trzymaj paczkę. Box wygląda dokładnie w ten sposób. Eee, możecie patrzeć teraz na kamerze. Eee, dlatego tutaj mamy tak z wszystkich stron, po tej stronie zbyt wiele nie ma. <laughs> Dobrze, więc otwieramy.
Ale to jest też pierwsze wrażenie.
Pierwsze, pierwsze otwarcie. Pierwsze otwarcie. I otwieramy specjalnie do kamery. Tada, dobra, to zawsze.
To już było.
To już było, a to jest dobre. A to już jest w Polsce, jest bez sensu.
Tak?
No, więc jak widzicie, yy, są tu takie właśnie paczuszki, yy, wszystko tutaj jest.
No bo z całego świata, nie? No tak, no to w sumie tego nie musimy próbować, bo już to próbowaliśmy, nie?
Tego nie musimy, bo to było próbowane już przez nas.
To jest dobre ogólnie, pamiętam.
Yy, to jest dobre, tak. To jest, o nie.
Czy to jest...
To jest... Jak to się nazywało? Mam to na końcu języka.
Ja nie pamiętam, nie powiem.
Ja to tarłem i to piłem.
Tarłeś i to piłeś?
Tak.
Tak ci to smakowało?
Nie smakowało mi. To jest okropne.
Proszę. Jest to taki cukiereczek.
Tak.
E, taki o cukiereczek. Proszę.
Dokładnie.
No. E, o, imbir.
Imbir. <laughs> Jest to imbir. Jesteś głupi.
Jest niedobre, na pewno masz. Weź to kurde pod, podnieś tam, co tam leży.
Jest niedobre, ale zjadliwe.
Mówisz?
Mhm.
Pokaż.
Nie mów, że to będziesz jadł. Ja pierdzielę, nie wierzę w ciebie! Ty to zjadłeś? Że to leżało z jakieś trzydzieści sekund na podłodze. Ostre strasznie. Dobra, następną rzeczą, jaka się od razu tutaj yy, pojawia, są to żelki yy, takie, tego typu, yy, które będą prawdopodobnie, do, prawdopodobnie dobre.
Żelki.
Są to niemieckie, niemieckie żelki.
Niemieckie. No to...
Dlatego otwieramy teraz nasze żelki.
Dobra, żelki z Niemiec. Tak.
Proszę bardzo.
Też sobie.
Zielony to zielony. Mam konika wodnego.
Na serduszko.
Tak to się, tak to się prezentuje.
No, różne są. Koniki wodne. Takie mleczne. Średnie. Czeska czekolada studencka. Proszę bardzo, jaka piękna studencka czekolada.
Kokosowa? Mhm.
Dokładnie, ko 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 kokosowa. Ko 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 kokosowa. Otwieramy teraz sobie na spokojnie tą czekoladę. Yy, I ukazuje nam się piękna czekolada.
No na pewno ułam na dwa, od razu ci mówię. Ja chcę mało. Ja chcę mało, bo czekolad ogólnie lubię, ogólnie kokos lubię, ale jeśli chodzi o czekolady,
Wiesz. <laughs> Wiesz. Dobra.
jeśli chodzi o czekolady, to niezbyt przepadam, o tak powiem, za czekoladami ogólnie.
Dobra, mi, mi smakuje.
Coś takiego?
Zapraszamy też na kanał QzynSquad, w którym
Tak, prowadzimy z kuzynami śmieszne szoty, bynajmniej tak uważamy, że są śmieszne.
z gierek.
Z, no aktualnie tylko z jednej, ale niedługo powinien się pojawić coś z, z innej gry.
Dokładnie. Dobrze.
Śmiesznie to wygląda.
Tak to wygląda, tak bezpośrednio. Trochę jak ten.
Kulki do S G.
Mhm.
Mhm.
Dobre to. Mmm, jak guma balonowa.
Dzika to... No.
Biorę to.
No to weź.
<laughs> O nie! Wiesz, czego to jest?
Lukrecja.
Mhm. Daj na wszelki wypadek chociaż.
Teraz mi tu mówisz. Masz. Jest niedobre, na pewno. O Jezu. Mm. O kurwa. Poczułem smak.
Ja się przeklinać.
Na bank.
Hello Panda.
To są ciasteczka.
Dokładnie.
Tylko chyba
Hello Panda. Dobra. Strasznie tr- tr- trudno łapie y, ostrość, ale w środku są takie...
jest jedno opakowanie.
Wow!
Rzeczywiście, takie.
Jedno, jedno opakowanie jest. Ja myślałem, że coś będzie innego. Czemu jest muszę otwierać opakowanie w opakowaniu? To były takie ciasteczka.
Mówiłem ci, że to są ciasteczka.
No takie fajne.
Panda. Panda, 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 panda.
Takie bardzo fajne. Mmm, okropne. Smakują mi. Czy może nie okropne?
Herbata. Herbata matcha. Ja tam lubię matchę. A czemu ty bierzesz wszystko z lewej strony?
<laughs> Bo ty jesteś po lewej.
Kolejna czekolada.
Ale jaka dobra, karmelowa. Tył wygląda tak, czyli wiemy, jak wygląda. Widzisz?
O Jezu.
Wygląda fajnie, mi się to podoba. Inne. To jest coś innego, co u nas w Polsce nie jest spotykane.
Nie wiem, te misi są zajebiste.
Ale to utnę.
Co ty uczysz?
<laughs> Otwieram. Dobrze, y, mamy otwarte.
Jest połamana już na start.
Połamana na start, to pewnie się połamała automatycznie.
Yy, weź to mniejsze.
O.
Nie mogłeś wziąć tej...
Dobrze.
Czuję miętę?
Dobre jest, bardzo mi dziękuję bardzo.
Czuję miętę?
Karmel.
To mnie ciekawi.
To jest hałwa. To jest normalna hałwa.
Tylko przynieść ładnie
Zwykła, zwykła, najzwyklejsza hałwa. Proszę bardzo, taka. No w Polsce taką kupicie, no bez kitu. Kurde, kto tu debil zakleił. Hałwa, bierz.
Hałwa. Normalna hałwa.
Normalna hałwa. Czuję się oszukany.
Ja też. To już było.
Znowu kolejna rzecz, która była. Czuję się naprawdę oszukany. Z tego powodu, że wszystko jedliśmy już prawie tutaj. Czy naprawdę nie mają innych rzeczy obcokrajowcy?
Challenge boxy potrzebne są.
Challenge box będzie ciekawe. Właśnie, ponieważ też mamy dla was kolejny też pomysł.
Będzie ostro, tyle mogę powiedzieć. Będzie ostro.
To brzmi jakiś wstęp do filmu pornograficznego, ale tutaj mamy coś takiego Kit Kat!
Powiedzieć.
Ale fajne! O, super. To jest to świetne. Ja i na pół można zrobić.
Może być z Korei jeszcze. No tak.
Z hałwy?
Nie gadaj.
Nie wierzę.
A tak się cieszyłem, że KitKat. <laughs>
No.
Ale czuć to hałwę. O Jezus.
No, czuć hałwę strasznie. Tak to wygląda. Co z smaku maczy? Macza. Czy chyba to macza?
Mają coś czekoladę, ale hałwę. Nugati jakiś. Jakiś nugati. Coś takiego.
<laughs> Wygląda jak debil w tej kamerze, nie? Jak to otwieram, no to nieźle.
Kurwa.
Uuu. O.
O kurde.
Czyścisz. <laughs> Taka mordokleja.
Mhm. Tak fest trochę.
Dobra.
No ale jest złe. I nie jest takie słodkie, o dziwo.
Taki batonik. <laughs> Jestem dobry, to jest. To otwierać, a co Kasper robi?
O.
Oczywiście.
Ała.
Rebel.
Ale słodkie.
Mhm. Ja lubię słodkie. Mamy lizaka. Patrzcie, lizak. Jest to prawdopodobnie lizak mango. Mm, jakaś karma dla psów bez kitu, nie? W mojej tej.
Spróbuj tego. Ponoć mango. Smakuje jak mango?
Wie, wiesz jak smakuje?
Nie.
Jak ta przyprawa do grilla.
<laughs> Pierdzielisz tak kurwa, daj, daj, daj Liza. <laughs>
<laughs> I to przyprawa do grilla.
Ble.
Okropne jest, niedobre.
Kurwa.
Fuj.
Na początku takie...
Bartek do cholery!
Co?
Przekleństwo.
No i co z tego?
Za każde przekleństwo jeden minus like do następnego odcinka. No i proszę bardzo, to są właśnie takie ciasteczka. I ono wygląda właśnie w ten sposób.
Biorę drugie. Czuję tą moc.
Gówno czujesz.
Wygląda to kozacko.
Następująco. Nie gadaj, co to jest? Co to wygląda jak jakieś...
Drugie. Najpierw to, teraz się męczysz z tym.
Nie wierzę! Wiesz, to jest...
A teraz dopiero otwierasz.
To jest jakieś okropne. Tyle rzeczy.
Co to jest?
Nie wiem, ale to jest okropne. Jak dla mnie, jak gówno wygląda. <laughs> Mmm, niedobra. Fuj. Zamknij to. Mmm. Ue. Fuj.
No kurwa, ja siano.
Aha. Teraz nerdsy będą
Wcześniej było to samo, w ostatnim, o, ostatnim odcinku było to samo, tylko było inne, było czerwono, czerwono-żółte.
tylko inne kolory, inne smaki, czerwono-żółte. Zepsułem, <laughs> ale nieważne.
<laughs> Jezus Maria.
Wygląda. Mamy takie same ręce. Dobre, bardzo dobre.
Ale twarde.
Teraz w magiczny sposób pojawią się tutaj szklanki.
Nie ma. Kłamałeś. <laughs>
<laughs> Nie działa. Muszę po niej iść. W magiczny sposób pojawiły się tu szklanki. Eee, I jak to nie?
Kłamiesz.
<laughs> Nie poszedłeś po szklanki, no bo jesteś chory jesteś. Ja sobie wąchnę.
Ja też chcę wąchnąć.
Ale ładnie pachnie. Ja to spiję.
Pachnie ciekawie.
Nie dobrze.
Nie jest takie, że łamie czy coś, ale nie, nie, jest do wypicia.
Dobra.
Składniki: winogrono, syrop fruktozowo-glukozowy, sól, kwas węglowy, aromat, substancje zakwaszające, barwniki, karmel E jeden pięć zero D, antycyjana, antycyjan E jeden sześć trzy.
Super.
No. Tak więc wartość, o, to jest coś ważnego dla osób, które chodzą na siłownię. Wartość odżywca w stu gramach, wartości energetyczna jest to czterdzieści pięć kalorii.
Tak?
W stu gramach.
Zgadzam się z tobą.
A tu jest sto siedemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt siedem kalorii tu jest w tej butelce. Taka jedna butelka.
Co ty gadasz? Naprawdę?
Tak.
Przestań.
Masa netto trzysta osiemdziesiąt mililitrów.
Dobrze. Jeżeli mamy podsumować boksa, ponieważ nie będziemy wszystkiego po kolei, bo to nie ma sensu. Do tego, jak podsumowujesz boksa? Na ile? W skali od jeden do dziesięciu.
Podsumować od jeden to mogę dać sześć na dziesięć.
Ja daję taką, <laughs> takie, no połowiczne, taką jedną drugą, nie? <laughs> pięć na dziesięć. No bo to jednak takie boks średni.
Czyli boks. Jakbym miał porównywać tego boksa do U S A albo do azjatyckiego, tamte dwa były o wiele lepsze.
Ogólnie. Dokładnie, ale z drugiej strony także musisz patrzeć na to, że yy, to był boks, który zamówiliśmy już trzeci raz. To już mamy porównanie. A ktoś, kto zamawia pierwszy raz tego typu boksa, to naprawdę nie ma porównania.
No.
Pokażę może, ten, ten boks jest naprawdę dość spory i się nie mieści trochę w tym. E, no e, ogólnie e, to bardzo fajnie wyszedł dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Z tego powodu, że nie było pod ostatnim odcinkiem tego wszystkiego, co powinno być, czyli czterdzieści, no to dostajecie drugą szansę i pod tym filmem musi być, bo inaczej nie będzie challenge boxa.
Czyli czterdzieści. Ty. Ale nie, niestety nie czterdzieści, tylko trochę mniej, bo w zależności ile razy przeklnąłem, tyle chodziło.
No, gdzieś, gdzieś tutaj, tutaj prawdopodobnie pojawi się w tej chwili ile, yy, ile faktycznie leków trze- trzeba wbić. Spoko.
<laughs> I tak nie zrobisz tego, co ja chciałem.
Dziękuję wam dzisiaj za bardzo za oglądanie. Mów.
E,
A few moments later.
Jeden odcinek, który będzie bolał i pojawi się on pewnie dopiero w sierpniu.
Dokładnie.
No.
Nawet nie słuchałem, bo gadałeś w pierdoła. A jak ja nie słuchałem, to tym bardziej nie będę słuchać. Dobrze, dziękuję bardzo serdecznie za dzisiaj.
Nie gadałem o pierdołach, co ty gadasz?
Mam nadzieję, że wam się podobało. Dlatego dziękujemy bardzo i Bartek, miniaturkę. Na razie.